Sugoi desu.
Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya. Dzisiaj zapraszam Was na lipcowy odcinek Sugoi desu. Mega czekałam na ten odcinek, jeszcze się spóźniłam, więc wracamy do naszej cudownej tradycji. Ale mam nadzieję, że Wy też czekaliście, więc bez zbędnego przedłużania, które już tydzień trwa, <laughs> zapraszam Was do kategorii Anime miesiąca jest Hentai Oji to Warawanai Neko i to opowiada o Yuto, naszym zboczonym głównym bohaterze, ale niestety ludzie tego nie zauważają, bo on bardzo dobrze ukrywa właśnie swoje myśli.
Anime.
Ale słysząc, że na pobliskim wzgórzu stoi taka figurka kota, która spełnia życzenia, on chce sprawdzić, czy to naprawdę prawda. Naprawdę prawda, tak. No i idzie na to wzgórze nocą, żeby przekonać się, czy jego życzenie zostanie spełnione. No i życzy sobie, aby bardziej otwarcie wyrażać swoje emocje i pragnienia, co potem niesie za sobą bardzo, bardzo złe konsekwencje. Ale ym, idąc właśnie na to wzgórze, spotyka także koleżankę z tego samego liceum, która także ma swoje życzenie. A ona wręcz przeciwnie, chce być bardziej skryta i nie wyrażać swoich uczuć. I kot spełnia te życzenia, co ciągnie za sobą bardzo, bardzo niefajne skutki. Oni przez całą tę dwunastoodcinkową serię muszą sobie poradzić właśnie z tym, jak wrócić um, do swoich dawnych charakterów. No i jest to komedia szkolna i jest w niej dużo humoru. Naprawdę jest to fajny tytuł, ja się przy nim dobrze bawiłam. Pierwszy raz od bardzo, bardzo, bardzo dawna sięgnęłam po jakiekolwiek anime. No i to mi się spodobało. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba, jeśli sięgniecie po ten tytuł, bo jest to coś takiego bardziej lekkiego i z jajem, <laughs> no bo wiadomo, to hentai w tytule zobowiązuje, więc nasz bohater jest naprawdę zboczony. Jeśli macie wolną chwilę, a nie wiecie co robić, sięgnijcie po to anime, na pewno się nie znudzicie.
Manga.
Mangą miesiąca są Ścieżki Obsydianu i ja w tym miesiącu przeczytałam dość sporo tytułów, zresztą kto widział mój unboxing, ten wie, ale ten tytuł najbardziej mnie zaciekawił i na tego tytułu kontynuację będę czekać najbardziej. Nie wiem, co mam w sumie tutaj powiedzieć o fabule, bo zaraz zaspoileruję jakimś nie wiadomo czym, ale seria opowiada o um, wyspie, na której są robione badania i eksperymenty genetyczne i oni mają tutaj taką szkołę z internatem. W tej szkole są chyba dwie klasy, o ile nie więcej, ale jedna klasa jest taka super wybitna, czyli są w niej osoby, które się najlepiej uczą, są najlepsze we wszystkim i totalnie. I taka klasa, która jest jakby gorsza i oni się tutaj uczą na jakichś takich żołnierzy czy, czy coś. I nasz główny bohater oczywiście, mimo że jest najlepszy, nie jest w tej e, cudownej klasie, tylko właśnie w tej niższej.
No i są tutaj właśnie przedstawione ich um, losy, co tutaj się dzieje na tej całej wyspie, y, różne konflikty właśnie z tymi lepszymi. No i naprawdę fajnie się to rozkręca. Jest tutaj trochę tajemnicy, bo sam ojciec głównego bohatera jest tajemniczą postacią, dużo o nim nie wiemy, dlaczego, co i jak, więc y, jeśli to się będzie tak fajnie rozwijać jak do tej pory, to będzie to jedna z moich bardziej ulubionych mang Studia J G. Naprawdę polecam wam ją kupić, zobaczyć, co to takiego. No i co tu dużo mówić, nie chcę przedłużać. Koniec. To na tyle. <laughs>
Gra.
W tym miesiącu nie grałam, więc gry nie mam. Ym, nie grałam, ale oglądałam let's playe, na przykład z Simsów albo z takiej gry o przetrwanie, gdzie się jeździ na morzu i trzeba mieć na swojej wyspie różne takie domki, zbierać jedzenie i tak dalej. Więc ym, oglądałam y, let's playe, ale nie grałam.
Piosenka.
Piosenką miesiąca jest piosenka, którą wrzucałam już na Facebooka i jest to Yuzu With You. Po prostu zakochałam się w tej piosence, mogę jej słuchać wiecznie, godzinami, dniami, miesiącami, tygodniami. W sumie miało być na odwrót, ale dobra. Lubię takie klimaty, takie spokojne, ale takie niby wzruszające, radosne. No nie wiem, jak to określić, posłuchajcie sami, ja mam taką cudowną wersję studyjną, bo to, co wam wrzuciłam na Facebooka, jest z koncertu i na YouTube innej wersji nie mogę znaleźć niż z koncertu. Ale ta, którą ja mam, po prostu jest taka genialna. Posłuchajcie sobie.
Ostatnio kupiona rzecz.
Ostatnio kupioną rzeczą jest manga. Yy, tak, byłam ostatnio w księgarni i rzuciłam się na Edena. Jest to pierwszy tomik i o dziwo, to też pisałam już na Facebooku, trafiłam ją w bardzo genialnej cenie. Kto wie, ten wie, że jest to jedna z bardziej trudnych do zdobycia mang. I no teraz bardzo trudno ją zdobyć, a jeśli to odsprzedana, jeśli to bardzo, bardzo droga. A ja pierwszy tomik z osiemnastu kupiłam aż za czternaście złotych. Tak. Myślałam, że w księgarni, mimo że to księgarnia, podniosą cenę, przez to, że właśnie tak trudno ją zdobyć. Ale nie, i ja się z tego bardzo cieszę i tam właśnie jeszcze czeka na mnie reszta tomów, bo mieli od jeden do osiem oraz osiemnaście, więc jak kupię właśnie te dziewięć tomów, to będę miała już połówkę za sobą, a potem będę już szukać, no ale takiego unikatu nie mieć na półce, jeśli jest dostępny i jeśli stoi tam już nie wiadomo jak długo, bo naprawdę mega długo stoją tam te mangi, nikt ich nie kupuje, no to kurczę, to jest aż grzech ich nie kupić. No więc z kolejną wypłatą wybieram się do tej księgarni, kupuję całą resztę, także Eden.
Pytania.
No i czas na pytania. Pod ostatnim Sugoi po prostu tyle komentarzy, tyle pytań dostałam, że chyba pod żadnym filmikiem tyle ich nie było, ale ja się tak bardzo cieszę, że jesteście tak bardzo aktywni pod Sugojami. Myślę, że znowuż nie będę brała wszystkich pytań, tylko połowę albo nawet nie, bo jest tego aż tyle. Naprawdę mnie to tak cieszy. No i pamiętajcie, jeśli chcecie zadać pytanie do tego filmiku, to zadawajcie je z literką P, z takim fajnym kwadratowym nawiasem przed pytaniem. A jeśli chcecie, żebym odpowiedziała na pytania pod filmikiem, nie dodawajcie tego P, wtedy będę wiedziała, na jakie pytania, kiedy odpowiedzieć. Więc zaczynamy! Jakich youtuberów, vlogerów najchętniej oglądasz? Jeśli chodzi o let's play, to marykateanplay. Jeśli chodzi o vlogi, to Banshee, oczywiście, no czemu by nie, oglądam każdy jej filmik. Na początku jej nie lubiłam, w sensie za szalonej Zuzi i trafiłam na nią w sumie przypadkowo, ale teraz po prostu każdy jej filmik oglądam od samego początku do końca. Swoją drogą, czy tylko mi ten mój jeleń na koszulce przypomina pana Henryka z Cukrofobii? No ale wiecie, w takiej bardziej wielmożnej odsłonie. Potem oglądam jeszcze kilka osób, które budują domy w Simsach. Kilka osób, które robią filmiki właśnie o tej samej tematyce, czyli manga, anime. Agnieszkę Grzelak oczywiście. Potem jeszcze kilka osób, które robią fanduby, bo może wiecie, że też kiedyś je robiłam. No i to chyba tyle, no nie chcę tutaj wymieniać wszystkich po kolei, bo jest tego dość sporo. Zrobisz kategorię wyzwania? Yy, nie wiem, no jeśli chcecie jakieś wyzwania i to w granicach rozsądku, no to możecie napisać właśnie z W w kwadratowym nawiasie. Ja wtedy zobaczę, jakie się pojawią i ewentualnie potem zdecyduję, czy w kolejnym odcinku będą wyzwania. Jakie anime i manga najbardziej Cię wzruszyły? Jeśli chodzi o anime, to nic innego jak Anohana. Beczałam na tym mega, mega strasznie, po prostu tak mi się łzy lały jak potoki i za każdym razem jak to oglądałam, beczałam jak głupia, oglądałam trzy razy. Jeśli chodzi o mangę, to chyba Fushigi Yugi. Tam beczałam strasznie na niektórych momentach. Najlepsze twoim zdaniem anime z gatunku horror? Ghost Hunt. Twoje ulubione wydawnictwo? To bardzo widać po ilości moich mang. Waneko oczywiście. Ile liczy twoja kolekcja mang? W sumie nie wiem dokładnie, ale coś koło dwustu dwudziestu albo kilka więcej, no już nie pamiętam, nie liczyłam. Czy oprócz Japonii i rzeczy z nią związanych lubisz inne rzeczy? Tak, to jest moje główne zainteresowanie, ale lubię na przykład sobie śpiewać, rysować, znaczy rysować, kolorować bardziej. Ostatnio zaczęłam sobie robić taki fajny plakat pastelami. No, ale owszem, lubię inne rzeczy. Jest to coś takiego, że przychodzę z domu i tu wszystko to, wszystko manga, wszystko anime, tylko lecę, biorę i, i czytam i oglądam i nie wiadomo co. No, lubię dużo rzeczy, no, lubię karteczki, zbieram je, no.
No nie wiem, co tutaj jeszcze przytoczyć. No kurczę. Czy dużo miejsca zajmują Ci Twoje mangi? Niedługo zobaczycie. <laughs> Czy zrobisz jakiś challenge na tym kanale? No właśnie się tak zastanawiałam, czy wprowadzać tutaj challenge i więcej tagów i tak dalej, albo zrobić inny kanał, taki totalnie vlogowy, nie z anime i w ogóle. No ale zastanawiam się właśnie nad tym, jaka miałaby być tego forma, jak to miałoby wyglądać, no i nie wiem, czy ludzie chcieliby oglądać mnie tylko w takiej vlogowej odsłonie. W sumie powiedzcie, co o tym myślicie.
Newsy.
No i nowa kategoria, w której powiem kilka rzeczy, które się u mnie ostatnio działy. A więc tak, w związku z zbliżającymi się urodzinami, w sensie moimi, chciałam zrobić skrytkę pocztową, żeby tak skromnie prosić o jakieś życzenia urodzinowe. Zawsze moim marzeniem było to, żeby dostać mnóstwo, mnóstwo urodzinowych życzeń, jakichś listów, po prostu kocham coś takiego, oglądam mnóstwo filmików z fanmailem i listy od fanów, to jest po prostu coś genialnego, w sensie od widzów, nie fanów, Boże Święty, to jest trochę głupie. No, w każdym razie powiedzcie, czy chcielibyście skrytkę pocztową?
Urodziny trzynastego września.
To jest moje ostatnie naście i chciałabym właśnie jakoś inaczej to odczuć, no. Kolejną rzeczą jest to, że bardzo możliwe, że pojawię się na Christmas Con, czyli konwencie właśnie grudniowym, mam nadzieję, w Krakowie. Tak, mam nadzieję, że kogoś bym tam spotkała, jeśli jednak moje plany wypalą. Więc piszcie, kto planuje, kto będzie, albo kto się dopiero zastanawia. Niedługo będzie aktualizacja kolekcji mang. Nie wiem, czy po tym filmiku, czy jeszcze po kolejnym, ale wyczekujcie go na pewno jeszcze w tym miesiącu. Niedługo, bo osiemnastego sierpnia wybieramy się z Saskiem do Wrocławia na dwa dni, czyli osiemnasty dziewiętnasty. I teraz moje pytanie, które było już na Facebooku o Katowice i Kraków. Mamy kogoś z Wrocławia? Jeśli jest ktoś z Wrocławia, to powiedzcie mi, jakie miejsca warto odwiedzić, bo wiecie, w internecie nie wszystko się wyszuka mimo wszystko. Niektóre stronki, mimo to, że mają całe listy różnych miejsc, zabytków i tak dalej, mogą nie mieć jakichś takich atrakcji, które nie są zbytnio kulturowe wypisanych. No więc powiedzcie mi, czy są tam jakieś miejsca takie bardziej warte uwagi, bo ja się totalnie na Wrocławiu nie znam, będę tam dopiero drugi raz, jeśli chodzi o odwiedziny, bo pierwszy raz ym, było na wycieczce szkolnej, ale wiecie, jak to jest na wycieczkach. Pół godziny czy tam godzinę ma się na y, przechadzkę, a potem się leci dalej. Więc y, ci, którzy są z Wrocławia, to bardzo proszę o jakieś info, no nie wiem, albo jeśli byliście we Wrocławiu, to co tam oglądaliście i co było fajne, bo nie chcę chodzić i oglądać głupich kościołów. Mimo że to nie jest lipcowy wypadek, to wczoraj zablokowali mi konto na Facebooku i po prostu mój świat się zawalił w momencie. Od razu taka panika, Boże, a co jeśli tego konta nie odzyskam? Cała moja stronka, mój, mój fanpage pójdzie gdzieś tam No. E, I nic nie będę mogła już z nim zrobić. Po prostu to było totalne załama- załamanie, ale wszystko się wyjaśniło i po prostu cieszę się, jak ja zobaczyłam w pracy, że Facebook mi wrócił, to po prostu byłam szczęśliwa, że ja nie mogę.
Sugoi desu.
No i to byłoby na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmików. Myślę, że spodobał Wam się ten filmik, a przynajmniej mam taką nadzieję, no. Piszcie, czy Wam się spodobał, czy nowa kategoria jest fajna, czy chcecie, żeby była kontynuowana w kolejnych filmikach, bo to jest w sumie takie, takie info z tego, co ostatnio się u mnie działo, a nie chcę robić kolejnej serii, która by właśnie mówiła tylko o tym, że to robiłam, tamto robiłam, ble, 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 ble. Nie. Tak to ja nie chcę, zaśmiecanie kanału i totalnie, więc stwierdziłam, że zrobię taką małą kategorię, w której będę Wam mówić, co się stanie albo co było. Więc ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!